No po raz kolejny gdzieś tam udaje nam się strzelić szybko dwie bramki. Wydawało się nam, że dobrze wyszliśmy mecz, że mamy wszystko pod kontrolą, a znowu gdzieś tam przez no nie do końca jakby mądrze tracimy dwie bramki, więc to jest ewidentnie rzecz do poprawy. Nad tym musimy pracować, bo jak osiągamy dwie bramki przewagi, no to powinniśmy to utrzymać i dalej prowadzić swoją grę. No ale na pewno cieszą trzy punkty, gorący teren, fantastyczna drużyna przeciwników, gratulujemy też, bo fantastyczne futsalowe widowisko, trochę może za bardzo zaostrzone, ale wiadomo jak to jest, to też chłopaki walczą o jak najwyższe cele ligowe, także bardzo dziękujemy za walkę, cieszymy się. No ciężko, ciężko wywalczone trzy punkty, ale jesteśmy zadowoleni i już od teraz koncentrujemy się na meczu z wiceliderem za tydzień na własnym boisku. Tak, ja też zostałem zaproszony jakby do pokoju sędziów, bo no musieliśmy wszyscy zapanować nad tą sytuacją, bo przyjechaliśmy tu grać w piłkę, gospodarze byli też zdecydowanie jakby za tym, żeby grać w piłkę, więc musieliśmy wszyscy osiągnąć jakby spokój, żeby tutaj grać w futsal, a nie kopać się po nogach i to się na szczęście udało, było bardzo dużo sytuacji stykowych, ale udało się bez większych kontrowersji. Mamy nadzieję, że pozostawiliśmy też dobre, dobre wrażenie i życzymy gościom wszystkiego dobrego w następnych meczach.
Nie wiem właśnie, jakie jest tutaj gospodarze mają wrażenie, ale wydaje mi się, że sędziowie za dużo pozwolili i potem się zrobił z tego taki problem, nie? Że gdzieś tu rewanż, nie rewanż, emocje są na parkiecie, ja nie lubię tego, ale no to trzeba się z tym do tego przyzwyczaić, że jeżeli na mnie gwizdną, czy koledze komuś tam, no to gdzieś tam ktoś może stracić tą kontrolę, czego nie chwalę. I ci sędziowie moim zdaniem troszkę tutaj nie pomagali w tym widowisku, troszkę zaostrzyli je. Tak, bardzo dobrze zaczęliśmy, potem gdzieś tam w nasze szyki wdało się jakieś tam problemy, nieporozumienia, gospodarze nas zepchnęli, no ale w drugiej fazie, pierwszej połowie znowu wróciliśmy troszkę lepszej gry, w drugą połowę wyszliśmy zdecydowanie agresywniej i myślę, że to nam dało te trzy punkty.
No tak, no ta pierwsza połowa taka do 10. minuty, no to było 2-0, jakoś się podnieśliśmy na 2-2. Znów podnieśliśmy się, straciliśmy bramkę na 3-2, znów 3-3. No i tak wyglądał cały mecz, co złapaliśmy kontakt. Nie mogliśmy przeciągnąć szali na swoją stronę, bo jeśli my byśmy strzelili tą bramkę na 5-4, tam Michał Włodarek miał sytuację, to był inny mecz, a tak to straciliśmy taką przypadkową bramkę. No a o sędziach to się nie będę wypowiadał, bo chyba nie dojechali na mecz dzisiaj, bo no jak można tak sędziować, takie kartki, dwa faule w polu karnym, oni nic nie widzą, ale to zostawmy to bez komentarza. Dziękuję.